Witam Państwa bardzo serdecznie. Akwarelowe ukojenie to przepiękna, emocjonalna wystawa Anny Kubiak-Szeligowskiej. Ta wystawa jest do oglądania w miesiącu marcu, natomiast przy okazji tej ekspozycji artystka zaprasza na warsztaty. Warsztaty z akwareli dla najmłodszych odbiorców, a także dla dorosłych. Jeżeli czujecie Państwo, że sztuka ma moc terapeutyczną, jak twierdzi sama artystka, to na te warsztaty warto się zapisać. Serdecznie zapraszam na dzisiejszy program. Leonardo da Vinci powiedział, że piękno rzeczy śmiertelnych mija, natomiast piękno sztuki nie. No i trudno się z tym nie zgodzić i chciałabym w ten sposób rozpocząć naszą rozmowę, bo sztuka w Pani sercu, w Pani życiu pojawiła się też chyba jako na odpowiedź takiej potrzeby piękna, prawda?
Sztuki plastyczne towarzyszą mi od dzieciństwa, tak naprawdę, bo ja od zawsze rysowałam, malowałam, a więc to jest dla mnie jakiś taki naturalny sposób wyrażania siebie po prostu. Zawodowo moja droga życiowa potoczyła się zupełnie inaczej, bo jestem związana z Polską Akademią Nauk i jestem biologiem molekularnym bakterii, a dokładnie drobnoustrojów tak szerzej, więc tym się zajmuję na co dzień. A malowanie to jest taka moja odskocznia, do której wróciłam kilka lat temu tak już intensywnie. I w tej chwili zawodowo też, bo zaczęłam studiować arteterapię, bo chciałabym się jakby dzielić tym, co ta sztuka i malowanie daje mi.
No tak, zdecydowanie przecież sztuka może sprawiać oczyszczenie, katarsis daje nam ten moment wytchnienia, ale i chyba też pozwala przenieść się do takiego trochę innego, baśniowego świata, prawda?
Możemy namalować co tylko chcemy, tak? Możemy przenieść się na bajkowe łąki, na szumiące morze. Możemy malować to, co chcielibyśmy widzieć. Możemy malować to, co widzieliśmy, a bardzo zapadło nam, jak ja to mówię, w pamięć oczu i w pamięć serca też, bo bardzo często to emocje górują podczas malowania i w ten sposób je przekazujemy. Ale to pozwala nam generalnie odskoczyć od takiej codzienności i przenieść się w zupełnie inne miejsce.
I jak tak Pani słucham, to się zastanawiam i szukam wspólnego mianownika. Co doktor nauk medycznych, yy, naukowiec yy, szukał w sztuce, skoro w pewnym momencie jakby zdecydowała się Pani jednak na ten krok, żeby swoją karierę, życie zawodowe związać jednak z nauką, która jest taka bardzo poukładana. Może się mylę, ale jakby tam chyba brak jest miejsca na emocje. I potem tutaj taki nagły zwrot.
Mnie malowanie pomogło wrócić do takiego dobrostanu psychicznego. W momencie, kiedy miałam taki kryzys psychiczny i było mi bardzo trudno, jakimś takim dodatkowym elementem było dla mnie malowanie, powrót do tego malowania. Malowanie pomogło mi wyjść z depresji i stwierdziłam, że skoro mnie pomaga to takie wietrzenie głowy, jak ja to nazywam, i oderwanie się, skupienie się na tym, co tam się na tym papierze dzieje, a akwarele tutaj są bardzo wdzięczne, bo dosłownie widać gołym okiem, jak te pigmenty się rozpływają, to stwierdziłam, że chciałabym się tym też dzielić z innymi. I zaczęłam wtedy prowadzić warsztaty w różnej formie dla różnych grup odbiorców, zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych, w tym również ostatnio dla osób starszych z pewnymi dysfunkcjami. I to jest dla mnie też cudowne doświadczenie, widzieć to, że to, co mnie daje radość, im również daje radość.
Chyba mało tego, oprócz tego, że pani daje coś z siebie, to bardzo dużo czerpie, jak sobie wyobrażam.
Totalnie.
Właśnie z tego, że inni ludzie również doświadczają podobnych emocji, które doświadcza pani, ale które jakby pomagają wrócić do tego dobrostanu, prawda?
Dokładnie. To jest, ja zawsze powtarzam, że ja na tych warsztatach dostaję dużo więcej niż siebie daję. I dla mnie to jest taka dawka emocji, uczuć, ale takich pozytywnych, budujących, że ja zawsze mówię, że potem muszę mieć taki dzień na poukładanie w sobie tego wszystkiego, bo to jest naprawdę niesamowite, jak na przykład widzę panią, która ma lat ponad dziewięćdziesiąt i jak to stwierdziła, osiemdziesiąt lat nie miała pędzelka w dłoni i zaczyna malować mimo oporów, zaczyna się przełamywać i pozwala sobie na tą ekspresję, czyli też na jakieś takie ukazanie siebie w tym, co maluje, do pewnego stopnia.
No właśnie, tutaj przerwę, bo też tak sobie myślę, że to trochę wymaga takiego wyjścia z naszej strefy komfortu, prawda? No, nawet dla takich osób, które przez, tak jak pani mówiła, przez tyle lat nie malowały, czyli tak naprawdę pewnie gdzieś tam w dzieciństwie były jakieś pierwsze próby, no i teraz trzeba się otworzyć na nowo.
Jest to bardzo trudne, zwłaszcza dla osób dorosłych, a osób starszych tym bardziej, dlatego że my jesteśmy nauczeni oceniania tego, co widzimy na tej kartce papieru. I niestety uczą tego nas już w szkole, a nie powinni tego robić, bo to powinna być forma wyrażania naszych emocji, uczuć, ekspresji. Naturalnym jest to, że częściej dzieci ekspresyjnie wyrażają siebie poprzez rysunki, niż są w stanie o tym powiedzieć. I to jest taka nasza elementarna umiejętność, którą niestety z wiekiem zatracamy.
A ona jest bardzo cenna, bo wtedy zostajemy w kontakcie ze sobą, ze swoim wnętrzem. Jesteśmy w stanie dać upust emocjom na kartce papieru, więc często jest to właśnie wyjście ze swojej strefy komfortu, bo ktoś się boi tego, co zobaczy. Boi się oceniania, a tak naprawdę nie chodzi o to, co my finalnie zobaczymy na tym papierze, tylko jakie emocje nam temu towarzyszą. Moim tutaj guru takim w kontekście emocji, które towarzyszą malowaniu, jest Tomasz Wełna. Jest to artysta, malarz, plastyk. I on ostatnio powiedział, że obcowanie ze sztuką i malowanie powinno być dla nas jak takie siedzenie z ciepłą herbatą pod kocykiem.
Takie utulenie, no ukojenie, to trochę nawiązujemy do tytułu, do tytułu nazwy wystawy, którą możemy podziwiać w Bibliotece Ferment przez najbliższe tygodnie. Taki był cel, jak rozumiem, nazwania tej wystawy.
E, tak, dlatego że dla mnie to jest ukojenie. To, dla mnie malowanie jest ukojeniem, ukojeniem moich myśli, a ukojeniem zdenerwowania po całym dniu. Daje mi to spokój. Nic mi tak nie układa w głowie, jak właśnie posiedzenie sobie kilku <laughs> godzin z tym pędzlem i ze swoją głową tak naprawdę nad tym papierem. To wymusza też jakby skupienie się na tu i teraz, na tym, co się dzieje, a nie rozmyślaniu i snuciu czarnych scenariuszy, bo najczęściej snujemy czarne scenariusze niestety. A tutaj cieszymy się tym, odkrywamy radość i chciałabym, żeby tą radość obcowania właśnie z tymi różnymi technikami plastycznymi, a akwarela jest tutaj szczególna, bo wymaga trochę większego skupienia i trochę większej uwagi i często właśnie osoby na warsztatach się jej boją.
Właśnie, bo też chciałam o to zapytać, poniekąd już Pani odpowiedziała na moje pytanie, dlaczego akurat akwarela, ale rozumiem, że to nie jest tylko ta jedna technika, yy, sięga Pani również po inne.
Tak, sięgam też po inne. Akwarela jest po prostu nieprzewidywalna. I ja to w niej kocham, dlatego że je, ja uwielbiam malować tak zwaną techniką mokro na mokro, czyli ja nigdy do końca nie wiem, jak ten pigment na tym papierze się rozłoży. I to jest świetne, tylko to trzeba zaakceptować. A my często nie akceptujemy tego, że coś może się zachować inaczej.
No, potrzeba kontroli się odzywa, prawda?
Oczywiście, w każdym z nas drzemie bardzo głęboko. A ja się zawsze śmiałam, że jestem tak zwanym control freakiem, który chce mieć pieczę nad wszystkim właśnie jako ten naukowiec, tak, który hoduje, składza, sprawdza składy, tak, przepisy, analizuje. Tak tutaj musiałam totalnie odpuścić.
No właśnie dlatego szukam tego wspólnego mianownika i ciężko mi znaleźć, tak? Że jakby zupełnie trochę ze skrajności w skrajność, prawda?
Być może właśnie to, że ja od dziecka jakby te sztuki plastyczne w różnej formie mi towarzyszą. Ja chodziłam na rozmaite kółka plastyczne, startowałam w różnych konkursach plastycznych. Ja miałam w każdym zeszytach przedmiotowych, miałam zawsze jakieś tam rysuneczki gdzieś tam z boku, z tyłu i tak dalej, więc to mi towarzyszyło. Pamiętam, jak obraziła się na mnie moja nauczycielka od plastyki w szkole podstawowej, gdy stwierdziłam, że nie idę do liceum plastycznego, tylko wybieram inną drogę.
I mat, y, biolchem albo matfiz. <laughs>
Dokładnie, profil biologiczno-chemiczny w dwudziestym szóstym liceum, więc tuż obok, więc potem wybrałam politechnikę, więc już w ogóle bardzo technicznie, ale ja się śmieję, że to chodzi o technikę, bo w akwareli też chodzi o technikę.
O.
Trzeba się nauczyć pewnych patentów, pewnych przepisów. Trzeba sobie zdać sprawę z konsystencji farby, z jej składu, z tego, jakich pigmentów użyto, co te pigmenty mi dają. To jest też jakby szukanie wiedzy, więc jako naukowiec i zgłębianie wiedzy, tak, uczymy się przez całe życie tutaj. I ja cały czas uczę się ciągle czegoś nowego, jeśli chodzi o sztuki plastyczne, bo zawodowo to wiadomo, że tak, bo to tego wymaga bycie naukowcem w dzisiejszych czasach. Ale w przypadku akwareli i malowania ja ciągle poszukuję inspiracji, podglądam innych, patrzę, czy to jest coś dla mnie, czy nie dla mnie. Ale tak samo ostatnio odkryłam tak zwany, to się nazywa junk journal. Polega to na tym, można nazwać to po polsku śmieciowym pamiętnikiem artystycznym, że zbieramy sobie jakieś różne kawałki, wycinki z gazet, książek starych, jakieś kartki papieru zadrukowane, niezadrukowane, które teoretycznie moglibyśmy wyrzucić, ale przerabiamy je, malujemy na nich, odciskamy stemple, piszemy notatki i to jest jakby taki nasz artystyczny pamiętnik, który ma być ekspresyjny, ma być bez planu i ma nam pomóc jakby wyżyć się w tej formie takiej artystycznej.
Trochę taka książka artystyczna, tylko może bez właśnie takiej narzuconej jakiejś chronologii, prawda?
Bez formy takiej konkretnie określonej.
Bez formy. Mhm.
Tutaj chodzi o to, żeby właśnie totalnie sobie pozwolić na wszystko, typu malowanie patykiem maczanym w farbie, e, przyklejeniem kawałka materiału, odciśnięciem liścia, co nam w danym momencie odpowiada.
No ale to chyba trochę tak jest. Jak pani opowiada, to sobie myślę, że żyjemy w takich szybkich czasach. Jesteśmy cały czas poddawani stresowi mocnemu, właściwie permanentnemu.
I chyba takie zupełne wyrzucenie, że tak powiem, tych wszystkich kontrolerów, jak ja to nazywam, z rąk, pomaga, jest właśnie takie uwalniające.
Bardzo uwalniające. To jest coś, co jakby pozwala uzyskać taki rodzaj spokoju w sobie, który na przykład dla mnie żadną inną metodą jest trudny do osiągnięcia, tak? Mówię, że każdy musi znaleźć swoje tutaj lekarstwo na to, a dla mnie akurat jest to malowanie i akwarela jest zawsze moją taką jakby pniem, bazą, podstawą tutaj i najbardziej uwielbiam potem te prace, które tak zwane powstają bez planu. Czyli na przykład usiądę, biorę pędzel i coś tam sobie, jak ja to mówię, ciapam farbami.
No, czyli jakby pędzel panią prowadzi, to jakby nie ma, że na przykład stworzę kwiat, niebo. Czyli on jakby prowadzi panią za rękę trochę?
Yy, powiem tak, w osiemdziesięciu procentach to jest tak, że to pędzel mnie prowadzi. A dwadzieścia procent to są tak zwane, jak ja to mówię, że biorę sobie na tapetę, nie wiem, na przykład dalię i sobie coś z tą dalią tutaj wykombinuję, naszkicuję, potem namaluję. Czasami to kończy pocięte i ląduje jako <laughs> dodatek do kolażu, albo na przykład daję to mojemu synowi do przetworzenia, jak ja to mówię po prostu.
Mhm.
Ale bardzo się cieszę na przykład, że zaraziłam tym mojego syna.
Mhm.
Zwłaszcza, że to jest tak płeć męska, która często właśnie stroni od takich rzeczy, a on uwielbia ze mną malować i rysować, więc to jest taka moja osobista satysfakcja.
No tak, taki sukces też dydaktyczny przy okazji, chyba nawet może niechcący, prawda?
Myślę, że niechcący, dlatego że po prostu on widział, że ja to robię. I ja go nigdy nie zniechęcałam, nigdy mu nie zabraniałam. Oczywiście mam takie farby mojego świętego Grala, którego mu absolutnie nie wolno dotykać i on o tym wie, ale to jest tylko jedno pudełko. A z reszty on może totalnie korzystać z innych farb, e, kredek, ołówków, ścinków, klejów. I często razem tworzymy, on nawet ma swoją własną taką tabliczkę u siebie w pokoju, gdzie ma swoje obrazki, swoje namalowane. I dla mnie to jest taka satysfakcja, bo ja widzę, jak on się wycisza przy tym, a jest dzieckiem z ogromną potrzebą ruchu, e, jest bardzo taki spontaniczny, żywiołowy, nawet bardziej niż żywe srebro. Więc jak widzę, że on też potrafi przez godzinę czasu siedzieć i malować, i jest skupiony i planuje i wymyśla, to jest miód na moje serce po prostu.
No to teraz powiedzmy co nieco na temat wystawy, którą możemy podziwiać w Bibliotece Ferment. Jakie obrazy, jakie prace tutaj znajdziemy?
Głównie znajdziemy naturę, dlatego że ja uwielbiam obcować z naturą.
Mhm.
Uważam, że nie ma nic doskonalszego niż natura i nic piękniejszego nie wymyślono. Pełno jest tutaj łąk w różnym wydaniu o różnych porach roku. Są kwiaty, bardziej rzeczywiste, mniej rzeczywiste, bardziej namalowane czasem swobodnie, z taką tajemniczą, mglistą poświatą. I znajdziemy kolor w różnej formie. Bardziej żywy, bardziej stonowany.
To też w zależności od tego, w jakim stanie emocjonalnym była artystka tworząc.
Myślę, że w dużej mierze to też zależy. Zauważyłam, że zdecydowanie najczęściej maluję w chłodnych barwach. I tutaj całkiem niedawno jakby zgłębiłam ten temat i okazuje się, że chłodne barwy nas wyciszają i uspokajają.
Hmm, tak.
Więc myślę, że to gdzieś jest tutaj powiązane ze sobą, ale nastrój, humor ma duże znaczenie. I myślę, że to są też takie miejsca, które albo mi utkwiły w pamięci, albo były to jakieś widoki spotkane gdzieś po drodze, albo też marzenia, bo moim marzeniem jest zobaczyć zorzę polarną na żywo, a uwielbiam ją malować, więc to jest również takie.
Czyli jakby marzenia, które zostały zatrzymane na płótnie, a są takie rzeczy, które malowała Pani jakby z natury, będąc być może na jakimś plenerze, czyli po prostu wyjść w teren, no tak zwyczajnie.
Mam, ale to są takie rzeczy, których tutaj akurat nie ma. Są to w moim notesie, więc ciężko byłoby to wystawić. Ja mam mnóstwo notesów akwarelowych w domu i nawet nasz najprostszy wyjazd latem na działkę często owocuje tym, że powstaje kilka jakichś tak zwanych szkiców akwarelowych lub kilka obrazków, bo na przykład mamy werandę, która zarasta pięknie winogronem i cudownie jest malować to winogrono, jak jest zielone i jak jest fioletowe i, i światło, które tam sobie pomiędzy tym się przedziera. To są takie rzeczy, które też staram się zatrzymywać.
No, czyli trzeba być bardzo wnikliwym obserwatorem rzeczywistości, prawda, żeby umieć chwycić tę chwilę, żeby ona nie uciekła, trochę ją ocalić od zapomnienia, prawda?
Trzeba się zatrzymać, po prostu. Mam w notesie też taki widok od, od siebie z balkonu. Mamy bal... W salonie mamy widok na wschód. Nasze dziecko jest rannym ptaszkiem, więc widzimy dużo wschodów słońca. <laughs> Więc bardzo często na przykład fotografuję je, bo rano zwykle nie ma czasu, żeby usiąść i malować. Poza tym to się bardzo szybko zmienia, więc na przykład fotografuję i potem maluję ze zdjęć w tym swoim notesie, żeby zatrzymać takie stop klat, stop klatki, wspomnienia.
Mm.
A mój syn nauczył nas tego, żeby właśnie usiąść, popatrzeć i się ucieszyć.
Że zobacz mamo, jaki mamy piękny wschód słońca. No i ja siadam z tą poranną kawą, którą mój mąż mi właśnie zrobił i te dziesięć minut siedzę i kontempluję. Albo kontemplujemy razem.
No piękne, to w ogóle też taki sposób na życie. My wszyscy powinniśmy brać z Pani przykład, żeby właśnie też znaleźć w sobie przestrzeń, chociażby na te dziesięć minut, bo jak Pani tak mówi, to ja od razu sobie wyobrażam, co ja bym <laughs> mogła w tym czasie zrobić.
Oczywiście, każda, e, myślę, zwłaszcza mama rano wie, co mogłaby przez dziesięć minut zrobić, prawda? Ale wbrew pozorom to dziesięć minut to jest i bardzo dużo, i bardzo mało.
No taki może nam dać, myślę, też taki spokój na cały dzień, prawda? Że będziemy sobie paradoksalnie lepiej radzić z tą naszą codziennością, rzeczywistością po takim właśnie krótkim nawet wyciszeniu.
Zwalniamy. Tak naprawdę zwalniamy już na cały dzień.
No pięknie, mam nadzieję, że to we mnie zostanie.
Też mam taką nadzieję.
A ja jeszcze chciałam zapytać o warsztaty, bo wspomniała Pani o tym na samym początku, natomiast wiem, że tutaj, w tym miejscu, gdzie będzie nie wisiała, tylko będzie stała Pani wystawa, odbędą się warsztaty. Warsztaty zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych.
Tak, z dziećmi będziemy malować kocyk emocji. Porozmawiamy sobie o tym, jakie kolory dzieci lubią, jakie nie, z czym im się kojarzą. A wiadomo, że często emocje kojarzą nam się konkretne z jakimiś kolorami. A wiem jako mama, że dzieci kochają kocyki i zwykle każde dziecko ma swój ukochany kocyk, więc spróbujemy ten kocyk kojący zazwyczaj emocje namalować. W dość niestandardowy sposób, bo chciałabym, żeby dzieci się też bawiły tym. A co powstanie? Jestem sama bardzo ciekawa.
A przy okazji dorosłego odbiorcy, no bo to jednak inaczej się pracuje, prawda, z młodszym i starszym odbiorcą.
Dokładnie. Dzieci są bardziej otwarte, jak ja to mówię, szybciej wchodzą w to.
Mhm.
Dorosłych czasem trzeba zachęcić, a czasem nie trzeba, bo to zależy też z jakim nastawieniem kto przychodzi, ale czasem trzeba tak minimalnie ich popchnąć w jakąś stronę właśnie tej spontaniczności. I na warsztatach dla dorosłych trochę się pobawimy tak zwanym rozpływaniem się farby i będziemy próbowali namalować wiosnę. Tak jak kto ją widzi i w takich kolorach, jaką ją widzi, ale w taki bardzo luźny, nienarzucony sposób, żeby właśnie sobie odpuścić.
O. Tak, i żeby też przywołać może takie emocje, które towarzyszą nam, pra-, prawda, przy takiej zmianie pory roku, która no, budzi nas do życia, tak powinno być przynajmniej.
Dokładnie tak. Możemy sobie wtedy pozwolić na więcej takiego luzu codziennego, tak ja mam wrażenie, w sensie, że pojawiają się te kolory wokół nas i one nas tak bardziej nastrajają, motywują też do jakiegoś działania, a też niektórych do życia.
pobudzają i przywołują, tak jak wiosna się budzi, tak i wszystko tryska energią, kolorem, tak tutaj być może z naszymi emocjami i uczuciami zadzieje się podobnie.
No, tego z całego serca życzę i pani uczestnikom, i oczywiście wszystkich naszych odbiorców, telewidzów zapraszamy, żeby w marcu przywędrować do biblioteki Ferment, podziwiać pracę artystki, no a może i wziąć udział w warsztatach. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję również i serdecznie zapraszam.